Będziecie spali obydwoje.
No to nie daję ci więcej, nie, nie daję ci więcej z ojcem niż piętnaście sekund.
O czym ty mówisz, chłopie? O czym ty mówisz? No dobra.
Kiedyś Tomasz Sarara powiedział kapitalną rzecz. Wiesz, to, to nie chodzi o to, ale jeżeli stoisz w ringu w narożniku i nie masz gdzie z niego iść, no to wówczas jest to sytuacja odpowiadać tymi kopnięciami, ale zdaje się, że siła ciosu zawodnika z Wrocławia będzie tu decydująca i w tym momencie mamy drugie liczenie.
Piotrowi Sokołowi na przetrwanie tej nawałnicy, jaką serwuje mu japoński drwal.
Chce Zadora go zamknąć, zabrać miejsce i znów ta prawa ręka podbródkowy, wysokie kopnięcie, ale tu zdecyduje pewnie prawy sierp. Było kolano i w tej chwili bliski utraty przytomności jest Piotr Sokół.